No i mamy kolejny dzień. Jest godzina koło siódmej. Każdy dzień wygląda u nas właściwie tak samo. Zaczyna się od pobudki, chwilkowe, chwilowego poleżakowania, potem zgrywamy zdjęcia, filmy, robimy porządek w materiałach. Ja coś tam opisuję. Aleksandra w tym czasie robi się nabóstwo. No i potem wyruszamy coś zjeść. A jeszcze coś ciekawego dzisiaj Wam pokażę. Wczoraj Aleksandra pochwaliła się, że utłukła samodzielnie kapciem.
O, proszę. Karakana. Taki diabeł łaził. Wypatrzyła go gdzieś pod łóżkiem i trzasnęła kapciem. Niestety odszedł do karakańskiego nieba.
Dzielna dziewczyna. Oczywiście po zakupie zawsze jest dokładne oglądanie. Tak wygląda maczetka z Filipin. Jest bardzo, bardzo fajna. Dobrze dopasowana. O, zobaczcie, jak to wygląda. Ładnie zrobiona, ładny kształt, ciężar. Wyważenie może nie jest jakieś idealne, ale jakość wykonania bardzo zadowalająca. Myślę, że spokojnie kokosy, ananasy. Nawet widziałem, jak pan obiera mango. Nie? O, zobaczcie, tu przyjrzy się bliżej. Drewniana rączka. Metalowo zakończona. Fajne. Ładne zdobienia. Jestem zadowolony. Jedzie do Polski, do kolekcji. Dziś mamy dzień motorkowy. Idziemy wypożyczyć sprzęt i objechać wyspę. Zobaczymy, co nas dziś czeka. Do wypożyczalni mamy kilkaset metrów naszą ulubioną drogą. W sumie jedyną drogą. Więc za chwilę będziemy wyposażeni w sprzęt i możemy wyruszyć na misję zwiedzania plaż i okolicy. Śpiący kot był. I to jest chyba wypożyczalnia, z której będziemy chcieli wynająć motorki. Proszę bardzo. Hello. Czyli w środku.
Vlogger?
No. For memories.
Or yeah, alright.
Hello.
Uh, we need Two motorbikes?
Two motorbikes.
For one day.
Did you bring any I D?
Of course we have. Tak, pierwsza wypożyczalnia, w której dostaliśmy taką w miarę porządną napisaną umowę do przeczytania. I się okazuje, że nie możemy zarabiać, czyli wypożyczyć skuterka i na nim zarabiać. Nie możemy też brać udziału w wyścigach. Nie możemy używać do nielegalnych purpose. No. U pana od razu zakupiliśmy dwa litry paliwa na sztukę. Pan dodatkowo dorabia. Hello. W sprytny sposób, a taniej niż na stacji benzynowej. Okay, motorki mamy wynajęte. Bardzo sympatyczny pan. Hello. Say, say again in Poland, in Polish, how do you pronounce?
Dziękuję.
O, great. Słyszycie? Także tu też mówią po polsku.
Bye.
O. No i ruszyliśmy. Najpierw musimy przejechać przez miasto. To jakieś cztery kilometry prostej drogi wśród, no, średniej ilości pojazdów. Damy radę. Zobaczcie, jak tu się naprawia kable. Tu pracują elektrycy, a kabel po prostu opiera się o milion, znaczy drabinę, kładzie się na milionie kabli i wchodzi do góry. Magia, co, Aleksandra? Magia! Zatrzymaliśmy się na chwilę. Jako że mamy motorki, mogliśmy podjechać do punktu sprzedaży biletów. I tu spróbujemy nasz, nasze zdjęcie wpłaty zamienić na bilet na prom powrotny. Tak niepozornie wygląda punkt sprzedaży biletów na prom do El Nido. Aleksandra płynnym angielskim opowiedziała pani całą historię. Pani wzięła telefon i oczekując na wypełnienie naszego biletu, przeglądamy tablicę i okazuje się, że tu również sprzedają bilety z Korony do Manili, czyli tak naprawdę moglibyśmy bezpośrednio stąd pojechać. No my niestety musimy wrócić po mój plecak. Z tym mamy też już bilet lotniczy, ale tak naprawdę planując wycieczkę można by sobie pocierpieć jeszcze chwilę i promem puścić się do Manili. I co? Mamy. Super. Oto nasz paszport na wyjazd. Mission complete, powiedziała Aleksandra. Dobra. To co? Jedziemy zwiedzać. Okazuje się też, że tu przyjeżdżają wycieczkowce. Myślałem, że tu wejdę na ten pomost, ale chyba mi się nie uda, ale tu widzicie dupsko statku. Więc to jest to jakaś kolejna forma podróżowania. O, muszę się odsunąć, tak? Przepraszam, kochani.
I kładzie rybki. Jak to tu wygląda, zobaczcie, fajnie. Boisko do kosza, wybetonowane przy drodze, sklepiki, dzieciaki grają. Jest klimat. Wyjechaliśmy z miasta i zaczął się szuter, dżungla. Pięknie. Próbujemy dojechać do ładnie wyglądającej na Google'ach plaży. Co jakiś czas zatrzymujemy się i sprawdzamy trasę. Ścieżka zrobiła się dosyć wąska. Czasami przystanek nie służy nam temu, żeby sprawdzić położenie, a żeby zobaczyć coś pięknego. Cóż my tu mamy? Gdzie płyniemy.
Tam są te elementy kolorowe. I widać sobie.
Jedziemy cały czas w lesie bambusowym. Zobaczcie, jak wyglądają bambusy. Te są małe, ale jest ich tu pełno. O. Rosną w takich grupkach. Tutaj to ładnie widać. Z jednego pieńka wyrastają. Puste w środku. Super. Dżungla jest tu przepiękna. Różnorodność przyrody, ogromne drzewa. Super to wygląda. Jedziemy sobie dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia na godzinę po tym szutrze i cieszymy oczy. Jest pięknie. Co jakiś czas w dżungli pojawiają się mieścinki. Hello! Hi! Jak zwykle przyjazne dzieci. Tu naprawdę standard życia jest niewysoki. Co?
Sprawdzamy, jedziemy.
Możemy sprawdzić.
Wyjechaliśmy na trochę lepszą drogę. Jak zwykle sprawdziliśmy, czy wszystko jest w porządku i co?
Ruszamy.
No to już! Pędź! Pędź, kobieto! Leć! Ku przygodzie. Jazda tylko po szutrze w dżungli jest yy, uciążliwa, bo jedziemy bardzo powoli, trzęsie, motorki dostają w kość, więc wyjechanie na asfalt, właściwie beton, jest od czasu do czasu przyjemnością. Można jechać szybciej, wieje wtedy wiaterek. O, a tu proszę bardzo, widzicie, wszyscy ubrani na biało, czyli to pewnie jest młodzież szkolna. Idzie do szkoły albo ze szkoły. A my jedziemy dalej. To są te fajne, ogromne drzewa, które od czasu do czasu ocieniają cały teren. Gdzie wszyscy machają, hej. Maluchy są bardzo sympatyczne. Hej, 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 hello, hello, hello. Hello, hello. No i wot niespodzianka, piękny, piękny asfalt. Skończył się. Jedziemy dalej, kochani.
A ile masz kresek?
Mm, trzy. Spoko. Robimy krótką przerwę. Widoki są przepiękne. Na szutrze trochę nam dupska wytrząchało, nie? To taki kamienisty teren. Zobaczcie, to się tak jedzie niezbyt przyjemnie. Dużo wertepów, dziur, kamieni. Tyłek czącha, czącha, czącha. Ale jest super. Co, niedaleko? Sprawdźmy.
Nie wiem.
To już niedaleko powinno być, tak? Dobra, jeszcze raz.
Jesteśmy tu. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Po drodze będzie to. I na koniec to.
Marcilla.
I tu chyba jest plaża.
Hello. What are you doing? What is this? What, what for? Yes, yes, perfect. Mm-hmm. Oh, good, good, good. It's, it will be okay. And uh, twenty.
How many? I don't know.
Uh, more, more.
Ah, twenty more.
Yeah. Pan nie mówi po angielsku, więc tutaj.
twenty only, sir.
Eee, pokaż na palcach, kochanie. Ile? dwadzieścia. I ten oto tajemniczy sposób udało nam się, to się mówi. Eee, jak ty mówisz, Aleksandra, jak one się nazywają? Patapaniaki?
Bambus?
Nie, nie.
Są.
Jak te sieroty takie pierdoły.
A, cymbały.
Cymbały, cymbały czasami mają szczęście. O, spójrzcie. Cymbały mają szczęście. I patrzcie, kto się przypałętał. Pan tutaj nie jest sam, pan ma psia. A.
Spójrzcie na przygody. Zbliżamy się do terenów Marcilli. Hello! Dalej, shooter, shooter, shooter. Marcella, wita. Jesteśmy w mieście.
Można jechać dołem wioski albo górą wioski.
Teraz jeszcze raz.
Można dołem wioski jechać albo górą wioski.
No co, jedziemy dołem wioski? Pamiętacie pana, który przycinał babusy? To właśnie do budowy takiego płotu są mu potrzebne, a mieszka właśnie w tej wsi. No i dojeżdżamy do celu. Jesteśmy prawie na miejscu. Trzy motorki na krzyż. Zapowiada się super. I są kokonuty. Okej. Stajemy. Fajnie. Będzie teraz wypoczynek, prawda, Aleksandrusiu? Widzisz tą ośmiornicę?
Chyba co się dzieje.
Podszedł do nas pan, musieliśmy się wpisać do zeszytu, skąd jesteśmy, jak się nazywamy, bo plaża podobno jest prywatna. No i płaci się tylko takie, kto, co łaska.
A ile da?
Kto ile da. No tam pan mówi, że co łaska to jest dwadzieścia.
dwadzieścia. Czyli czterdzieści.
Więc damy mu sto pięćdziesiąt za dwa kokonuty i donaty. I już. I idziemy zwiedzać. Prosto z drzewa. Gdzie jesteśmy?
Nad cyckiem.
Próbujemy pana namotać na łódkę, żeby spróbować popływać taką bez silnika.
A byłoby to?
Byłoby fajnie. Pan się tutaj zainteresował, widzę. Poszedł organizować. Zobaczcie, co tu wisi.
Wezmę ci twojego kokosa.
O, dobra, Aleksandra weźmie kokosa. A my... Dasz radę? To daj mi swojego, a ja... Dobra. Będzie super. <clears throat> Zobaczcie, jest plażyczka, na której praktycznie nie ma turystów. Pan się zgodził, żeby nam łódkę dać do powiosłowania. Wyszukamy teraz jakąś małą. Takich miejsc właśnie szukamy, nie, Olka? Gdzie jest spokój, cisza. Aleksandro, poważnie muszę podejść do tematu. O, chłopaki nam tu small one. Yeah, great. Yes. Perfect. Maybe I fish something. O, to będzie nasza łódeczka do pływania.
I tak oto Jacek załatwił nam rejs łodzią. Full exclusive.
Jak już kręcisz, to ty...
Akcja.
Wypożyczyliśmy lokalną łódkę. To było też nasze jedno z marzeń. Spróbujemy, zobaczymy, jak tu się pływa czymś takim. Jest wiaterko. Jest łódeczka. Okej. Jest wąska, ale wsiada się łatwo. Stabilna jest niesamowicie.
Naprawdę?
Tak, dobry w ogóle nie.
Nie drgnie. I tak oto popłynął.
No i spełniliśmy swoje marzonko. Pływanie tą łódką jest super łatwe. Te stabilizatory utrzymują ją bardzo stabilnie i w ogóle się nie kołysa na prawo ani na lewo. Jest ekstra.
Plażowanie w tym miejscu jest super.
Oprócz małego szczegółu.
Mało klientów. Idziemy się kąpać, a woda jest zupowata. trzydzieści stopni. Czuć chłodek. Czyli ta woda w ogóle nie pracuje. Tak. Sandrusia się położyła. I jak pani odnajdujesz miejsce?
Słona ta woda. U, ale zrobiłeś zadymę.
Tak, przepraszam.
Idzie do ognia, burza piaskowa.
Kończymy pobyt na plaży. Wybieramy teraz trzydziestoparokilometrową trasę, żeby dotrzeć z powrotem do swojego miejsca zamieszkania, czyli Korona. Musimy się zatrzymać i zjechać na bok, bo droga jest wąska, a zobaczcie, jak tu wygląda transport. Great! Hello. Ustaliliśmy trasę, tak? I jedziemy za chwilę dalej. Jedziemy z górki na pazurki. Wypas bydła miejscowy. Chodzą tu po dżungli i jedzą. Popatrzcie, środek dżungli. Kawałek betonu i kosz. Bajka, co, Aleksandruś? Lubią tą koszykówkę tutaj, nie?
No mimo, że dbają o terenie.
Tak. To prawda. Zostało nam jeszcze parę kilometrów szutru i potem jest szansa, że wyjedziemy na asfalt. Jechaliśmy teraz na tereny bardziej rolnicze. Piękny, zielony ryż. Jeszcze nie dojrzały, prawda?
Prawda.
No i wjeżdżamy na asfalt. Beton. Teraz już pójdzie łatwiej. Tempo. O. Czyżby to był tylko kawałek? Hello! Jak to w miastach bywa? Może się tak okazać, że to nie jest tak dobrze, jak nam się wydawało, prawda, Aleksandra? Dobrze jedziemy? A wjechaliśmy już na ten asfalt? Nie. Żółty.
Na żółty nie.
O. Most. Coś tam pływa? A, siedzi w wodzie. Bawoł w wodzie. Chłodzi się. Skubany. Popatrzcie. Aleksandra, czy to już jest ten moment, że zaczął się beton? Czy jeszcze nie? Czy myślisz, że znowu zostaniemy oszukani?
Nie wiem, bo tu...
Tu wszystkie drogi są żółte, które nie są wcale żółte.
No. One są raz żółte, raz asfaltowe, raz czarne.
Dokładnie. Ściana i takie była strzałeczka. Aha. Jesteśmy w nigdzie.
Naprawdę nigdzie. Zobacz.
Naprawdę w nigdzie.
Tak to wygląda.
Będziemy się piąć do góry. Mapa pokazuje. No już burczy mi z głodu.
Mi też burczy w brzuszku.
Okej, tu.
Wody się napij.
No już się napiłem. Zobaczcie, jak tutaj się przyroda wdziera na położony beton.
O, to jest dobry zasięg.
Aha. To co, żonko? Jedziemy dalej. Selficzek ostatni. Nie. Panoramka, tak? Film. Co jakiś czas są znaki ograniczenia do sześćdziesięciu na godzinę, bo są zakręty, więc jest duża szansa, że będzie asfalt. Znaczy beton. I tak na razie jest. Pniemy się w górę. Asfaltową drogą jedzie się szybciutko, prawie pięćdziesiąt na godzinę, a do sześćdziesięciu z górki zasuwamy. I teraz, cóż, były garnki, więc idziemy coś zjeść.
Pan pokazuje, że to właśnie tu widzimy garnki, więc głód nam już doskwiera, bo jest późna godzinka. Zobaczymy, co tu pani ma. Oceny, jak widzę. Okej. No to na pewno coś znajdziemy, nie? Wygląda na... Ach, głodni jesteśmy, głodni. Tutaj mamy telewizję.
Nie, no myślę, ja.
O. No, najedzeni, gotowi do dalszej drogi. Mamy jeszcze pewnie z jakieś dwadzieścia kilometrów. I będziemy w Koroną. Koron. Koro, koronie?
W koronie?
Nie wiem, jak to się odmienia. Koron.
Mieście koron?
To ten koron, czy ta koron, to to tam wie.
W tym koronie.
Jedziemy. Ach. Tu co rusz warto się zatrzymać. Zwróćcie uwagę, co za ciekawa atrakcja nam się tu trafiła. Wóz pogrzebowy. Super. Wjechaliśmy już na bardziej uczęszczaną trasę, więc samochodów więcej, motorków więcej, ludzi więcej. Już cywilizacja i coś się dzieje. Niedługo dojedziemy do Korona. Tak, wróciliśmy do miasta. Najpierw była kąpiel, oddaliśmy motorki i jesteśmy gotowi na nowe wyzwania, które no standardowo znajdziemy.
Musimy sami sobie znaleźć.
No przede wszystkim jedzenie.
Jedzenie?
A nie?
Jedliśmy.
Tak? I to wszystko?
Tak.
No dobra.
A chcesz jeszcze?
No pewnie.
No dobrze, ale najpierw wycieczka.
Dobra, ale to ty...
Najpierw wycieczka.
Tak, najpierw wycieczkę. Jutro mamy zamiar zrobić sobie wycieczkę po morzu, zwiedzić okoliczne wyspy. Przejrzeliśmy wszystkie oferty, jakie tutaj mają. I też jest standard, wszyscy oferują praktycznie to samo, nawet nazwy są te same. Yy, tak, w El Nido były wycieczki A B C D, a tutaj mają trochę bardziej skomplikowane nazwy. Natomiast yy, co? No wybraliśmy sobie jakąś Ultimate, czyli taka, która powinna nas zaspokoić, czyli będzie jedzenie i pływanie. Tak wygląda tablica z wycieczkami. No. I my wybieramy Super Ultimate. sto pięćdziesiąt złotych. Całodniowa. Dużo wrażeń. Ostatnio jak byliśmy, bardzo nam się podobało. Tu oczywiście spisanie dokumentów.
Nasze dane są już teraz wszędzie, nie?
Na każdej wyspie.
W tej turystycznej informacji dokonaliśmy zakupu K Z Travel and Tours. Tak, pożartowaliśmy sobie z panią. Pani jutro o ósmej czterdzieści po nas podjedzie.
Trzydzieści.
trzydzieści. Dobrze. Tak. Okej.